Goo Gun to broń, która została niedawno dodana do Fortnite'a i podobno jest ona mega O P. Dlatego właśnie w tym odcinku sobie to sprawdzimy i przetestujemy tą nową broń. Ale zanim do samego odcinka przejdziemy, to wy jeszcze subskrybujcie ten kanał, jeżeli tego nie robicie, bo lecimy po dziesięć tysięcy subów do końca tego miesiąca. A już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Jakiś ziomek do mnie strzela. Dobra, szybko mu się odwinęliśmy, łatwo z tą gościu, nie wiem, co ty próbowałeś w ogóle. Jest, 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 jest tam ktoś. Ej, widziałem ziomka. O nie, nie odpuszczę ci. Mordeczko. Chodź, chodź. Tutaj, tak jest, dobra, leży. Szybkie dwa strzały go kasuję. Jest tam kolejny, dojeżdżamy rękawicami. Wjazd rękawicami mu robimy. Siema. Pyk, ty wiesz, że ja jestem za tobą? Na pewno nie wiesz, bo ja cię kasuję. Używałem przy okazji też nowego launchpada, jak widzicie. Przez tutaj możemy się dostać do, do naszego przeciwnika. Siema. Pyk, jeszcze jeden pik. Jeszcze jeden.
No, jakimś cudem go zabiłem.
Ej, ty, tu jakiś lód leży, co jest grane? Jakiś ziomek został pokonany, może w sejfie ktoś jest. Jest, a jakby go nie było. Tak jest, kasujemy. Pięknie, ładnie, elegancko, jeszcze cały safe nam tutaj został. Jest, jest, jest nasza broń, której szukaliśmy, czyli pan Goo Gun. Także go zabieramy. To jest jakiś typ. Robimy mu wybuch na czaszce. Oj. On lekko nieudany, dobra, on gdzieś tutaj jest. Pan Bananek leży, dobra. J. August, kasujemy ciebie, mordeczko. Jeszcze jeden delikwent jest za nas. Tylko gdzie, tylko gdzie? Tutaj. Testujemy broń. Ohohoho! Co się dzieje? Dokończamy z pompy, nie no. Ta broń to jest naprawdę coś niesamowitego. To jest takie dzieło zniszczenia, że ja pierdzielę. Okej, tu mamy jakąś walkę. Za dwadzieścia dostał ziomek. Robimy mu wybuch. O nie! Dostałem! Oj, oj, oj. Uciekamy, uciekamy stąd. Ty, ja pierdzielę. Przepraszam cię, mordo. Że ja w ogóle zacząłem z tą bitkę. No sorry, sorry, sorry. Z góry jakiś boss do mnie ładuje. Ej, to jest przesada, to jest przesada w tym momencie. Robimy wjazd, to jest jakiś ziomek. Oj, <laughs> oj, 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 oj. Bo ten ziomek się cały czas do mnie otwiera i dostał dinka za trzydzieści trzy. Było warto, nie było warto.
No co to za psychopata? Teraz będzie naparzał do mnie. Oj, oj.
Już znudziło ci się to, koleżko?
Jak się bawisz fajnie? Bo ja ci zaraz tam... Gościu, smaruję cię. <laughs> Haha, no i co teraz? Co teraz? Co teraz? Aha, jakiś ziomek mnie wysadza. No posrało cię chyba. Aha, to jest... Chłop z jakiegoś chłopie bota wynajął. Ja pierdzielę. Co tu się dzieje w tej grze?
Ja już nie rozumiem tego.
Robię wybuch. Oj, oj, oj. Robię im detonację. Ja nie mogę nic zrobić. Pieprzona tyrolka. Pieprzona tyrolka. No i przegrywamy drugie miejsce mam. Mam tragiczny landing, wiecie? Jak nie wiecie, to się już dowiadujecie i mnie kasuje anonimowy po dziesięciu sekundach meczu. Muszę wygrać mecz, używając tylko nowej broni Goo Gun. Dobra, jest jakiś przeciwnik. Bijemy go. Co prawda nie, nie z mojego Goo Guna, bo go jeszcze nie mam w ekwipunku, ale on dostał laser. Niesamowite zagranie. Kolejny ziomek tu jakiś leci. Ja pierdzielę, ja nie wiem, gdzie on jest. Tam jest, ale dobra, dwa cztery white dostał. Tylko że problem w tym, że on uciekł ode mnie. No to niestety lipa. Powiem, że mam lekki problem w tym momencie, bo nigdzie nie mogę znaleźć mojego Goo Guna, a tutaj na mnie jeszcze jakiś przeciwnik się czai. Także nie dość, że muszę stawić czoła mojemu przeciwnikowi, to jeszcze tej broni nie mam, z którym muszę wygrać mecz. Jak to mówią, nadzieja umiera ostatnia, ale to jest moja ostatnia nadzieja, żeby zdobyć tą broń w tej grze. Także mam nadzieję, że ją zdobędę finalnie. Proszę, ej, nie ma. Ej, nie ma jej. Jest! Jest! Mamy, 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 mamy. Miotacz wybuchowego glutu. Pyk, pyk, pyk. Jakiś ziomek na nas. To może być pierwsze poważne starcie. Dobra, smażymy. Oj! Też grubo dostałem. Robimy ucieczkę tak zwaną. O nie, nie zreloadowało mi się. Jeszcze jedna ucieczka. Ile to się reloaduje, panie? Ta. <laughs> Ale akcja! Gościu, ja pierdzielę. Aha, no i mnie jakiś kolega tutaj pokonał. Wjeżdżamy, pyk i co? Jest tu. Oj, nie za dużo go wysadziło, ale pan kolega uciekł. Pan kolega uciekł, czyli się przestraszył. Przestraszył się nas.
A, ziomek tu na balonie się zatrzymał. No to nieźle. Nieźle chłop ma na balonie.
Tutaj niezłe bitki są, chociaż tu po drugiej stronie ziomek z lamą się klepie. Także ja mu pomogę. Nie tyle co bić lamę, co bić jego. Ale dostał. Jak on nie wybuchł? Gościu, teraz na pewno musisz wybuchnąć. On dalej żyje. To jest nienormalne. Dobra, w tym momencie kasujemy go. Co? Jest! Tak jest! Wybuch. W końcu, ja pierdzielę. Dobra, smażymy tam. Dostał za czterdzieści. I chłop ucieka, chłop ucieka.
Nie, ja sam się wysadziłem, sam się wysadziłem. Co ja robię, co ja robię?
Także dobra, pyk. Schodzimy na dół i szukamy tutaj naszych wrogów, gdzie oni mogą się znajdować. Mamy jednego koleżkę. O nie, ja się sam wysadzę. Ale on tam dostał kraka. Ej, co jest grane?
No i wysadzamy go, ja pierdzielę, kapa dziewiętnaście P L, pozdro mordeczko, ale niestety cię kasuję w tym momencie. Kolejny, co tu się dzieje? Smarujemy, smarujemy go, aha, sam się zabiłem, jeszcze jego zabiłem, nie wiem, co się dzieje, byłem oczywiście lepszy, ale on musiał we mnie wejść. To są jakieś klopsiki, dobra, wiecie co, odpuszczamy tą miejscówkę i lecimy w nich, lecimy w nich. Leży. Halo, ile ta pompa bije, dobra, nice, leżą we dwóch.
Nic nie trafiłem w niego. Nie wiem, to jest żart jakiś.
Ej, jestem tragiczny, nic nie trafiam, ale ziomek leży, to jest najważniejsze. Dobra, przesmażmy go. czterdzieści dwa dostał, okej, nie najgorzej. Oj, teraz go trochę usmażmy. On jest cracked już na pewno. Jeszcze ładujemy. Weź się opanuj po pierwsze. Czemu siedzisz w jakimś drzewie? Sorry, musiałem użyć pompy, ale po prostu już mnie zdenerwował ten ziomek totalnie. Że dobra, tobie się coś pomieszało w tym momencie. Pięknie dostał, pięknie, cała amunicja w niego weszła, tak jest. Nie ma go, bo go wykasowałem właśnie moim tutaj niesamowitym przedmiotem. Jakiś kolejny smrodzik spróbuje nas wysadzić. Ej, nie wiem, jak się stąd uwolnić, ty. Nie, to jest...
To jest tragedia.
Jo, tu się kolejni biją. On jest tutaj pokonany, ja pierdzielę, ta broń jest niesamowita, przysięgam wam. O nie. Dobra, trochę oszukałem, pokonałem go tutaj z pompy. Nie mam czasu na reload. Piękne otworzenie się. No i ziomek wysadził mi bombę ze strzelby pierwszak. Niestety umieramy. Brawa dla pana Spidermana, bo był po prostu lepszy. Przyszedł czas zakończyć ten odcinek. Jak widzicie, nie udało mi się wygrać używając tylko tej nowej broni, ani w ogóle w tym odcinku nie udało się zwyciężyć, ale naprawdę ta broń, ten goo gun jest naprawdę silny, jeżeli potraficie z niego korzystać. Także zmiana na plus jak najbardziej dla Epica, za wprowadzają takie fun to play przedmioty. A ja w tym momencie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, miłego dnia wam życzę, cześć!